Ja uważam, że kilku kandydatów się nie nadaje i z reguły widzę negatywne informacje na ich temat. Zdecydowana większość. Dlaczego? Bo algorytmy social mediów są inteligentne. One wiedzą, co ci mają podsyłać, wiedzą, co cię angażuje, co ty lajkujesz, więc jesteś w bańce informacyjnej. Tak samo osoby starsze siedzą tylko przed konkretnymi telewizjami i też nie mają pełnego spektrum, tak? Jeżeli jakiś kandydat robi, nie wiem, swoje filmy na YouTubie, jak na przykład Stanowski, Mentzen robi też na YouTubie swoją treść, ale też inni kandydaci lub osoby z nimi powiązane, to takie osoby starsze do tego nie dotrą i nie mają jak zobaczyć. A z kolei osoby, które i tak już kochają daną partię, to one będą widzieć tylko te rzeczy, głównie te rzeczy, które są po ich myśli. Także jesteśmy w bańkach. Łatwo wyjść z bańki, bo do tego też zachęcałem ostatnio, wystarczy trochę pogooglować, czyli wpisz do Google'a, do czata GPT sukcesy danej osoby, której nie lubisz, to co można o nim dobrego powiedzieć. Wejdź na forum sympatyków, zobacz, co tam piszą i tam oczywiście będziesz musiał, to jest zadanie kosmiczne, będziesz musiał odsiać po prostu głupoty, tylko jakieś takie memy, jakieś takie, że to jest nasz król, to on pociągnie Polskę, takie jakieś w ogóle frazesy. Ale tam czasem są też ciekawe informacje, one są konkretne artykuły, konkretne odniesienia do tego, co było zrealizowane i tak dalej. Są nawet takie infografiki proste, ale one pokazują, że obiecał to, zrobił tamto, a ten nie obiecał, ten obiecał, nie zrealizował. Oczywiście warto potem to wrzucić w Google i zweryfikować.